Dzień dobry, to jest Pytanie na śniadanie. Od razu przechodzimy, szanowni państwo, do naszego tematu życie z zaburzeniami obsesyjno-kompulsywnymi. Czy to przeszkadza w funkcjonowaniu? Czy da się to wyleczyć? Czy da się w jakiś sposób złagodzić objawy? O tym już teraz.
O tym już teraz nasi goście. Karina Tokarska, która cierpi na zaburzenia obsesyjno-kompulsywne, asystentka zdrowienia, prowadzi na Instagramie profil Karen Muszla. Dzień dobry, pani Karino.
Dzień dobry.
A także Łukasz Zdebelak, psycholog i psychoterapeuta, Centrum Terapii Online Trzymsie kropka p l.
Dzień dobry.
Kłaniamy się. Zacznijmy w takim razie od pani historii. Czy ktoś zwrócił uwagę na pani szereg zachowań? Czy pani sama postawiła taką pierwotną diagnozę, że być może to nie jest jakaś zwykła nerwica, to nie jest gorszy dzień. To są zaburzenia kompulsywno-obsesyjne albo obsesyjno-kompulsywne.
To znaczy trudno mówić o tym nawet o początku jakby tego zaobserwowania, ponieważ w toku mojego życia ja gdzieś siebie obserwowałam i miałam ogólnie zawsze diagnozę depresji. Natomiast kiedy zaczęłam być bardziej świadoma, dużo czytać, to byłam w stanie zaobserwować pewne moje zachowania, które już działy się w dzieciństwie.
To w takim razie jeszcze jedna kwestia. Czy diagnoza depresja była błędnie postawioną diagnozą? Czy to była depresja, ale poza
Nie, nie.
Współwystępująca.
tym jeszcze zauważono
Mhm.
Nie, no zaburzenia, zaburzenia psychiczne lubią sobie współwystępować, także u mnie występuje depresja, również te zaburzenia obsesyjno-kompulsywne, ale nie, nie tylko, nie?
u pani właśnie te zaburzenia? Bardzo często, kiedy korzystamy z terapii czy z sesji u psychologa, wracamy do tego, do tego środowiska właściwie, w którym się wychowywaliśmy. Okazuje się, że szereg błędów został popełniony już na samym początku naszego istnienia i czy faktycznie pani doszukuje się pewnych zjawisk, pewnych zachowań, być może w gronie najbliższych, które doprowadziły panią właśnie do zaburzeń obsesyjno-kompulsywnych?
Wie pan co, ja się urodziłam w latach siedemdziesiątych, moje dzieciństwo to jest głównie takie lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte, czyli to są lata tak zwanego zimnego chowu.
Mhm.
I też nie na pewne rzeczy się zwracano, tak? I to są też lata, kiedy nie było psychologów dla dzieci, nikt nie, nie patrzył na to, to, że ja się gdzieś tam odwracałam, wciąż patrzyłam w jakiś punkt.
Mówienie o kondycji psychicznej też nie było powszechne, prawda?
Tak, to nikt nie zwracał, nikt nie zwracał na to uwagi, tak? Jedynie, a dlaczego tak się odwracasz, dlaczego tu się drapiesz? No to, no to było to i sama pewnie, gdybym była rodzicem w tamtym okresie, tak bym na to patrzyła, nie?
Panie Łukaszu, czym są zaburzenia obsesyjno-kompulsywne?
Właśnie jak sama nazwa wskazuje, są tam zarówno obsesje, czyli pewne myśli, które tak się wkradają do głowy o przeróżnej treści, tak? Czyli to może być i to słynne na przykład, ta słynna czystość, czyli że jeśli załóżmy dotknę czegoś w domu, tak, czy poza domem, no to rozniosę brud, tak? I to jest ta myśl. I w odpowiedzi na takie myśli pojawiają się kompulsje, czyli jakieś kompulsywne zachowania, które wtedy muszę wykonać, tak? Bo tam jakby nie ma innej opcji.
Ale jak rozróżnić na przykład tutaj dbałość o higienę?
Mhm.
Po kowidzie wiele osób przecież myje ręce, dba o higienę, zakłada maseczki, czy szczególnie myśli o tym, żeby nie przenosić zarazków do domu, od zaburzeń.
Mhm. Znaczy też na pewno istotną kwestią jest to, że w zaburzeniach zakładamy, że występuje jakiś rodzaj cierpienia, tak? I często jakiejś dezorganizacji życia. Więc na przykład tak, dokładnie.
Czyli utrudnia nam to codzienne funkcjonowanie.
Czyli na przykład w, w przypadku O C D, w nerwicy natręctw, kiedyś zwanej, jest to, że może to być tak bardzo pochłaniające, że na przykład taka osoba może mieć problem, żeby czy wyjść do pracy, czy po prostu wieść normalne życie. Tak? I tak jak pani mówiła tutaj o, o tych środkach higieny, tak? No to w, w przypadku załóżmy mycia rąk, to to już jest um, zdzieranie naskórka. Wręcz często na przykład te osoby mają problemy takie dermatologiczne, więc um, jakby łatwo to zauważyć, że to już nie jest sama dbałość o czystość, tylko konsekwencja.
Czy to może być zestaw różnych zachowań, czyli powiedzmy mycie rąk to jedno, ale nie doprowadzamy aż do tego, że naskórek jest zdarty, ale jeszcze dodatkowo mamy ym, po kłótni chęć na to, żeby wysprzątać cały dom. Teoretycznie nie powinno mieć to związku, ale jednak daje nam to pewien spokój. Dodatkowo na przykład obgryzamy wargi, czyli są, jest kilka takich zachowań. Czy one mogą, czy powinniśmy je łączyć?
Hmm? Tak, myślę, że też um, to ciekawe, co pani powiedziała, że właśnie po kłótni, bo w przypadku wzrostu jakiegoś napięcia, no to też mogą się nasilić kompulsje, tak? Czy, czy też te myśli, które się wkradają. Więc jak najbardziej to nie jest tak, że to musi być tylko i wyłącznie z, na przykład z zakresu higieny, tylko załóżmy to mogą być religijne, tak, dotyczące jakiegoś martwienia się o stan zdrowia bliskich, tak, czy, czy przeżyją, nie przeżyją.
Mhm. Czy jakiś obrządek, który musimy wykonać, tak?
Tak, jakiś rytuał po prostu, gdzie jest przymus.
Rytuał.
Zanim powiemy, jak sobie z tym radzić, jeszcze Krótki wsad dotyczący terminologii, nomenklatury. Nerwica natręctw, zaburzenia obsesyjno-kompulsywne czy O C D to jest jedno i to samo.
Mhm, tak, dokładnie.
Kwestia po prostu nazwy. No i dobrze, i teraz clue. Jak sobie z tym poradzić i właściwie kiedy zdiagnozować, że to są zaburzenia obsesyjno-kompulsywne, bo jeśli ktoś na przykład ma trudny czas, martwi się o coś, to niekoniecznie to jest O C D.
Mhm. To znaczy, myślę o tym, że przede wszystkim fajnie, że, że jest teraz więcej wiedzy w internecie. Warto też tę wiedzę weryfikować.
Ale ją trzeba dawkować, bo można się naprawdę pogubić,
Tak.
Albo weryfikować w pytaniu na śniadanie.
postawić sobie złą diagnozę. Między innymi.
<laughs> Oglądając nas dziś.
Ale, ale też gdzieś ten kierunek, że um, warto się udać do, do specjalisty po prostu. Czy to będzie psychiatra, czy to będzie psycho, psycholog, tak, czy też e, i tam dostać diagnozę, bo jakby chętnie też na przykład nazywamy coś depresją, czy jakimiś zaburzeniami.
Tylko co jest ważne, depresja była stwierdzona, już padło to na naszej antenie, w związku z tym na co zwrócić uwagę?
Tak, tak.
Specjalista jednak nie jest w stanie zobaczyć całego spektrum naszych zachowań, tylko bazuje na podstawie przekazanej przez nas wiedzy. Czyli na co zwrócić uwagę, na jakie objawy zwrócić uwagę, jak to było w pani przypadku, co skierowało tę diagnozę na właściwe tory?
Znaczy przede wszystkim, że to zaburzało codzienne moje funkcjonowanie, tak? I że to też powod-, znaczy, że powtarzały się lęki, które ja sobie kompensowałam właśnie jakimiś czynnościami kompulsywnymi, tak?
Jakie to były lęki i objawy?
E, trudno powiedzieć konkretnie, czego człowiek się czasami boi. Czasami jest na przykład konkretny lęk, jak na przykład lęk przed brudem. Akurat ja z tym problemu nie miałam.
A może łączący był sposób radzenia sobie, czyli czynności?
Tak, czynności przede wszystkim jakby rozładowywały u mnie napięcie. No tylko że, wie pani, jeżeli ktoś się maluje, a chce się symetrycznie wymalować, mieć identyczne brwi, no to jest trudne, tak? I ktoś powie, no co to takiego jest?
Bo w naturze nie ma symetrii.
No, e, patrzę na paznokcie i jeden z jednej strony jest dwa milimetry, wydaje się krótszy, no to już jest natłok myśli, które idą kolejno i sobie tłumaczę. Przyjdę do domu, wypiłuję, tu muszę z tej strony tyle. No to y, odbiera nam czas.
A czym to się różni od perfekcjonizmu? Gdzie jest granica?
Mhm. To znaczy, ja myślę, że przede wszystkim warto zobaczyć, czy, czy cierpię w tym wszystkim, tak?
Tak,
Czyli, bo jak na przykład e, mam takie założenie, że praca musi być perfekcyjna, czy, czy cokolwiek, to samo to już jest gdzieś, mo- można powiedzieć, do, do obejrzenia, tak? Bo, e, ale do obejrzenia w znaczeniu, że tam może być też duży koszt tego związany z perfekcjonizmem, tak?
Chyba ruminacje są ważne, prawda? Czyli to przeżuwanie, jeżeli
tak, tak, po
Mhm.
coś się wydarzy w naszym życiu, a my to przeżuwamy z
przeżuwanie straszne.
Mhm.
nomenklatury psychologicznej, czyli cały czas wspominamy, cały czas do tego wracamy, to wtedy również może być to symptom problemu.
Mhm. Tak, oczywiście, bo na przykład przy O C D właśnie, przy No to załóżmy, że tematem jest to, że jadąc boję się, że kogoś potrąciłem, tak? No i e, jeśli jadę sam, no to jakby mógłbym zapytać, słuchaj, potrąciłem kogoś, nie potrąciłem, ale jeśli już, e, jeśli jadę z kimś, przepraszam, e, to wtedy mógłbym zapytać, tak? Ale jeśli jadę sam, to są wątpliwości i zaczynam myśleć, mogę zacząć ruminować.
Czyli zaburzenia świadomości tak naprawdę, rejestracji zdarzeń.
To w takim razie ja mam taką gorącą prośbę. Skondensujmy pani doświadczenie i pana wiedzę i stwórzmy jakąś taką swoistą listę rad, jak sobie radzić właśnie z zaburzeniami obsesyjno-kompulsywnymi, bo być może wśród nas są ci, którzy mierzą się z podobnym problemem. Dajmy im jakąś konkretną radę.
Jedna na pięćdziesiąt osób cierpi na zaburzenia obsesyjno-kompulsywne.
Mhm.
Znaczy ja uważam, że przede wszystkim pozwolić to, co mi pomogło, przepuszczać momentami te myśli, które przychodzą, przyjąć je, zaakceptować i nie starać się sobie ich układać.
To długi proces?
Długi. To musi... No.
Trzeba wybaczyć sobie?
Tak. I akceptacja tu jest podstawą. No dwa, to jest przede wszystkim na pewno też diagnoza, bo dla mnie jest to ważne, kiedy ja wiem już, z czym się mierzę, a nie chodzę i myślę, Jezus, skąd to jest, co to jest?
Tak.
I nie wiem, nie wiem, a to powoduje jakieś lęki i, i na przykład bardzo mocno mnie irytuje i ja, powiedzmy, potrafię wybuchnąć, tak, z niczego, no.
Dotarcie do właściwej diagnozy niejednokrotnie jest bardzo trudne.
Więc tak, to, to jak dla mnie.
Mhm.
Panie Łukaszu?
Znaczy, tak jak tutaj właśnie Karina powiedziała o tym przepuszczaniu myśli i to jest jeden z elementów, który też gdzieś stosujemy w psychoterapii,
W terapii.
Mm.
ponieważ zakładamy też, że te myśli, one są tak silne, że one i tak będą się pojawiać, więc jakby samo to, ważne jest to, czy ja na nie zareaguję w taki sposób, czy, czy nie.
Yeah.
I jakby ta reakcja wzmacnia to, że ja się w pewnym sensie pogrążam w tym O C D.
Bardzo Państwu dziękujemy. Dużo zdrowia, szczególnie zdrowia
Dziękujemy.
Dziękuję.
psychicznego, o którym dość często mówimy w pytaniu na śniadanie, co niezwykle mnie cieszy. Mam nadzieję, że do rychłego zobaczenia. W najlepszej kondycji, jaką tylko sobie Państwo możecie wymarzyć. Dziękujemy pięknie.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Dziękujemy za rozmowę i za podzielenie się swoim doświadczeniem. To naprawdę
Dziękujemy pięknie.
Dziękujemy.
bardzo ważne.
Proszę Państwa, a teraz zabieramy wszystkich do kuchni.